Iskra Szydłowo meczem z Iskrą Wyszyny zakończyła, można powiedzieć, sparingi i okres przygotowawczy do ligi. Jesteśmy z trenerem Iskry Szydłowo od tego sezonu, Cezary Krukowski. Najpierw bym Cię poprosił, żebyś parę zdań o sobie powiedział, bo przyszedłeś do Iskry na okres przygotowawczy i na sezon, który przed nami 23-24.
Dzień dobry, witam wszystkich kibiców. Tak jak wspomnieliśmy, nazywam się Cezary Krukowski. Poprzedni mój klub to Leśnik Margonin, w którym pracowałem na poziomie piątej ligi 3,5 roku. Przechodząc tutaj, jasno chcemy po tym okresie, ciężkim okresie przygotowawczym, chcemy dobrze wejść w mecz, który już niedługo przed nami, w pierwszą kolejkę.
Na początku tych przygotowań kilka zespołów mocnych, z którymi przegraliśmy nieznacznie, można powiedzieć, o jedyny taki mocno przegrany sparing to Zamek Gołańcz, ale tak ogólnie to dawaliśmy radę. Dzisiaj wysoka wygrana 14-1, z tego co pamiętam, aż mi się tutaj pomyliły rachunki pod koniec, ale w sumie Wyszyny za ambicje brawa dla nich, prawda?
Tak, brawa, przyjechali w 11, my tych zmienników mieliśmy, no ale no, tak to miało wyglądać ten okres przygotowawczy, tak sobie to zaplanowaliśmy, zagraliśmy z przeciwnikami z piątej ligi, to solidnymi. Te mecze w momentach były na styku, nie było jakiejś tam większej przewagi tych drużyn, wiadomo, na końcu przegrywaliśmy, ale to był okres przygotowawczy, zawodnicy ciężko pracowali. No i ten ostatni mecz tak sobie założyliśmy, że chcemy sobie wyjść i tych bramek na pewno nastrzelać i takie były założenia przed meczem.
Wydaje się, że powinniśmy być dobrze przygotowani, bo zostało część zawodników z czwartej ligi, do tego młodzi chłopcy, w większości z gminy. Jak byś to ocenił? Damy radę sobie w okręgówce i będziemy tam w górze tabeli? Jaki jest w ogóle cel na sezon 23-24? Jakie to jest zadanie? Co zespół Iskry Szydłowo powinien na koniec ligi osiągnąć?
Zadania dostałem takie, żeby ogrywać młodych zawodników z gminy Szydłowo. Do tego zostało 4 doświadczonych z czwartej ligi i reszta, która gdzieś tam dołączyła do... To jest nowy zespół, to jest na pewno nowy zespół. Tak naprawdę nie wiem, jak wygląda ta okręgówka i na co stać te drużyny w tej okręgówce, ale my w każdym meczu chcemy walczyć o 3 punkty i ja bym chciał zająć pierwsze miejsce. To jest mój taki, jestem ambitny i tak bym chciał działać w drużynie.
I tego się trzymajmy. Czarek, na koniec bym Cię prosił, żebyś zaprosił, bo to za tydzień już zaczynamy ligę, na mecz, który zagramy tutaj w Szydłowie, ale to powiedz może Ty.
Zapraszam wszystkich kibiców na mecz Iskra Szydłowa, Iskra Szydłowa, Iskra Krajenka. Zapraszam, na pewno będzie dobry mecz.
Sobota, godzina 13, boisko w Szydłowie, 12 sierpnia.
Tak jest. Dokładnie.
Bardzo Ci dziękuję. Przekaż gratulacje za dzisiejszy sparing i no, będziemy czekać na dobre wieści już z ligi.
Dokładnie, dziękuję bardzo.